Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony, że tak jesteśmy jeszcze przed odcineczkiem z 23 edycji MCHC z początku tak naprawdę edycji, więc tak, na początku chciałbym wam przypomnieć i powiedzieć o łapeczce w górę, żebyście zostawili, bo to motywuje i zachęca do dalszego nagrywania, żebyście zostawili też jakiś pozytywny komentarzyk, żebyśmy poprawili tą aktywność, bo troszeczkę kiepściutko jest, puste subiki są, ale nie przejmujemy się, lecimy dalej, więc tak, łapka, komentarz, subskrypcja, dzwonek i lecimy do oglądania intro.
A fucking monster for this one.
Ktoś puka do drzwi? Puk, puk. Na szczęście to nikt.
Dobra, Krzyśki.
To jakiś jeszcze.
Plus, minus.
Co sprawdził się dziś? Liczniki kurwa. Od gazu i prądu. Pieprza! No kurwa ziomeczku. Won stąd już. Gdzie mój crew? Gdzie mój kurz? Oh my god, o dzikus. Chcę mieć kurwa stan, niczym ten base god. Oh! Figaro, Figaro, Figaro! Znowu się bawię z czarów i bawię się nią tutaj, ej!
Na pewno, na pewno, mamy tu wszystko na pewno, na pewno, na pewno, pachnie na pewno. Podbija też tutaj na pewno, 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 na pewno.
Szybko edycja życia, bo na serwer wbiłeś.
Znowu ktoś tu podbija na to będą. Znowu na to coś podbija na to będą. Puka ktoś do drzwi, ja to jebie i nawet nie patrzę przez wizjer, ty. Nie chce mi się wstawać, ale ostra faza. Zara jedne kwasa, parę krążków też dołożę.
A ty dołóż te 3 grosze. Śmieję się tu z ciebie, bo tu jesteś prosty chłopiec. Tak. Robię pęgę, palę to wiec. Dobry to wiec. Wszystko mogę, jestem wolny człowiek, tak.
A twój chłopak nie dosięga mi do jaj.
Zabij go, zabij go. Nice, kurwa, Żytko, nice!
Kurwa ze mnie jaj, proszę nie. To jest 022, kurwa
Żelazo, elo.
To jest właśnie kurwa ten mój kraj. Właśnie tak!
Gdzieś na myśli znowu kurwa jest ten rajd i mój skład znowu z jakimś leszczem kurwa mamy fight. Jebać go, znowu ktoś wydał za duży kurwa hajs. No i co? Oh my god, właśnie tak, to mój life.
Suki nice, suki zawsze nice. Ale chcą ten hajs, ale one chcą ten hajs. Ding, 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 ding. Jeśli zasłużysz, to dam ci go. Tylko podbij na będą. Na pewno, na pewno, dam ci go na tym będą.
Ratata, wszystko mi jedno, oh yeah. To nie mefedron, to nie mefedron.
To ścierwo, wal to ścierwo, na pewno tak jest. Na pewno, na pewno, na pewno, na pewno. Mamy to wszystko, mamy to, mamy to. Nie kurwa ściema, tylko czysty rytok.
A ty młoda pito, będzie łatwiej tylko. A ty młoda pito, będzie łatwiej tylko.
Już tą dziką robiłem rzeczy na maksa. Gang banging. Była później od własnego draksa. Avanti? Wyciągam faksa. Jebać pedała, bo kurwa przecież sama z własnej chęci dała.